Cześć kochani, witam Was serdecznie. Chciałam Wam pokazać mój zimowy strój dnia. Nie pokazuję płaszcza ani szalika, bo to będą dosyć zwykłe rzeczy, beżowy szalik, czarny, zwykły płaszcz. No i za to pokazuję to, co mam na sobie pod spodem. Więc pod spodem może zacznijmy od butów. Są to buty, które kupiłam na przecenie za 149 zł. Są to bardzo fajne buty z naturalnej skórki i króliczkiem. Urzekły mnie właśnie tym króliczkiem. No i to naprawdę jest to stabilny obcas, niezwykle wygodny. Następnie mam zwykłe takie czarne getry obciskające, są to getry z Zary. Do tego mam takie body na guziczki beżowe z domieszką takiej koronki. Jest to body odziedziczone po mojej mamie, ona je nosiła w młodości, ale jak widać ona nie niszczy ciuchów i naprawdę jeszcze ja i moja siostra możemy z tego czerpać korzyści. No i bardzo fajna właśnie ta koroneczka, milutka, modniutka. Następnie mam taki kożuszek, to jest kożuszek z Bershki, bardzo fajny. Można go sobie tutaj zapiąć. Ja jednak wolę nosić go niezapięty, taki fajny, na luźno. Do tego mam torebeczkę z New Looka, kosztowała 30 zł na przecenie. I włosy robiłam w ten sposób, że dwa takie dobierańce od góry, poszłam w nich spać, rano rozpuściłam i wychodzą takie, spójrzcie, fajne fale. Przy tym nie niszczę włosów, bo nie używam do tego suszarki, więc naprawdę fajna fryzurka, jeżeli macie chwilkę na zrobienie takiego warkocza na noc. Poza tym bardzo wygodnie się tym śpi. I jeszcze chciałam Wam pokazać kolczyczki, mam do tej stylizacji takie kwiatuszki. No i to tyle, jeśli chodzi o mój strój dnia. Bardzo gorąco Was pozdrawiam.